Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani poseł Gasiuk-Pihowicz.
Czyli jak rozumiem, w newralgicznych kwestiach, jakimi są postępowania dyscyplinarne dotyczące sędziów, e, tym, który będzie oskarżał, już nie będzie inny niezawisły sędzia, tylko będzie e, osoba, która podlega ministrowi Ziobrze. Osoba, która każdego dnia, dzień w dzień, zgodnie z ustawą o prokuraturze, musi wykonywać polecenia ministra Ziobry i nie ma żadnego waloru niezawisłości, tak jak mają sędziowie, tylko jest po prostu e, osobą podporządkowaną, umiejscowioną w strukturze hierarchicznej prokuratury, ma polecenie służbowe, raz, dwa to polecenie służbowe wykonuje i ta osoba ma być rzecznikiem dyscyplinarnym? Znaczy, no to jest już jakieś w ogóle wypaczenie postępowania dyscyplinarnego. Ja przypomnę, że sędziów w postępowaniu dyscyplinarnym wybiera minister sprawiedliwości, wskazuje, oskarżycieli także minister sprawiedliwości. Sędziowie nie, mo- nie muszą mieć obrońców, bo obrońca może być wyznaczony już po zakończeniu postępowania, a postępowanie może toczyć się pod ich nieobecność. No przecież tak nawet nie ma w Republi- w jakichś dyktaturach najgorszych, w Rosji radzieckiej, w, w, w Chinach.
Ale zapomniała pani powiedzieć, kto będzie sądził.
Znaczy, no to znaczy wyroki będą, ale one nie będą miały absolutnie nic wspólnego ze sprawiedliwością.
A, a
Pani poseł, proszę nie rozpaczać. Pani myli pojęcia. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o niezawisłość, to chodzi przede wszystkim o tego, który będzie rozpoznawał. A rozpoznawać będą sędziowie. Prokurator będzie tylko oskarżał. E, Ale o czym to pani mówi? Przecież sąd dyscyplinarny składa się z sędziów, a tu jest mowa o rzeczniku dyscyplinarnym. Pani poseł, czy mi pani pozwoli dokończyć wypowiedź? No proszę zapanować nad sobą. Przecież proszę zwrócić uwagę na to, że chodzi o rzecznika dyscyplinarnego, a nie o skład orzekający. I te dramatyczne wypowiedzi pani poseł mijają się z faktami. Proszę bardzo, pan poseł Borys Budka.
Czy pierwsza uwaga taka, że wbrew stanowisku ministra sprawiedliwości państwo proponujecie właśnie, by w sądach dyscyplinarnych orzekali nie tylko niezawiśli sędziowie, ale również ławnicy wybrani przez polityków, powiem przez senatorów.
Ale to nie ten tekst.
Ale mówię, ale proszę mi dać dokończyć. Raz jeszcze pana proszę, będzie szybciej. E, więc tutaj absolutnie te wątpliwości są słuszne, bo jeżeli oddawano by sprawy dyscyplinarnie, dyscyplinarne wyłącznie niezawisłym sędziom, to oczywiście jest mniejsze prawdopodobieństwo. Natomiast ławnik wybrany przez senatorów nie będzie miał przymiotów niezawisłości. Ale druga rzecz bardzo istotna, jakbym mógł prosić o wyjaśnienie pana posła wnioskodawcy, kto będzie oceniał przesłanki do wstąpienia tego, tego, znaczy do spełnienia dyspozycji, że chodzi o takie przestępstwo. Czy to na etapie postępowania rozpoznawczego, to minister sprawiedliwości będzie sam decydował o tym, on będzie, rozumiem, dokonywał kwalifikacji prawnej danego, danego czynu i od jego oceny prawnej będzie, de, jego ocena prawna będzie decydowała o skorzystaniu z tego uprawnienia, czy też po prostu będzie to inny jakiś, jakiś motyw rozstrzygnięcia. Jakby pan wnioskodawca mógł doprecyzować, bo, bo rozumiem, poprawka przejdzie, tylko później celem wykładni historycznej będziemy brali wypowiedzi z Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, żeby ewentualnie ratio legis przepisów odczytać, więc poseł wnioskodawca jakby mógł odnieść się do tego celem późniejszej e, takiej e, wykładni historycznej.
Pan poseł Waldemar Buda, proszę bardzo.
Panie pośle, wprowadza pan e, wszystkich tutaj członków komisji i osoby obecne w błąd, całkowity błąd. Przede wszystkim dlatego, że pominął pan artykuł sześćdziesiąty szósty, który mówi o tym, że w zakresie orzekania ławnicy Sądu Najwyższego są niezawiśli, podlegają tylko konstytucji oraz ustawom. To po pierwsze. Po, dru- po drugie, po drugie, skład...
Panie pośle, do wszystkich, mówię do pana posła Budki, pan do wszystkich apeluje, żeby panu nie przerywać. Natomiast pan czyni to notorycznie i przerywa innym. Bardzo, bardzo o to proszę, bardzo o to proszę, bo jestem po to, żeby zwracać uwagę na to, kiedy inni posłowie uniemożliwiają zabranie głosu temu, który w, w danym momencie ma ten głos przydzielony. I bardzo proszę o takie zdyscyplinowanie. Proszę, panie pośle.
Po drugie, nie uwzględnia pan faktu rzeczywistego składu, e, jaki będzie miał e, sąd, to znaczy będzie składał się z jednego ławnika i dwóch sędziów. Zatem mówienie o tym, że ławnik, który ma cechę niezawisłości przy wykonywaniu funkcji, będzie miał wpływ jakikolwiek na orzeczenie rozstrzygające, jest nieprawidłowe i niewłaściwe. Dziękuję bardzo.
Panie pośle Budka, pan się zapomina. No, bardzo proszę, proszę pani poseł Kamila Gasiuk-Pihowicz.
Panie Przewodniczący, ja absolutnie miałam rację, mówiąc o tym, że z jednej strony będzie rzecznik dyscyplinarny wyznaczany przez prokuratorów, znaczy będzie to prokurator wskazywany przez prokuratora krajowego, ale z drugiej strony wskazywałam także na to, co jest w zmianie dziewiątej i pokazywałam, do jakiego klinczu to doprowadzi, że i obrońca, i sędzia będą wyznaczeni przez prokuratora generalnego. Minister, czytam artykuł trzydziesty dziewiąty. Minister Sprawiedliwości powierza obowiązki sędziego sądu dyscyplinarnego, na przykład przy Wojskowym Sądzie Okręgowym, sędziemu Sądu Wojskowego posiadającym co najmniej dziesięcioletni staż. Artykuł sto dziesiąty A e, ustawy o postępowaniu przed e, sądami też wskazuje, że to minister sprawiedliwości ma wybierać sędziów do orzekania w sądach dyscyplinarnych pierwszej instancji. Więc mamy klincz. Mamy wskazanego sędziego przez ministra sprawiedliwości, rzecznika dyscyplinarnego przez ministra sprawiedliwości. No, znaczy to jest sytuacja w ogóle nigdzie niespotykana. No, ci ludzie nie będą mieli możliwości uzyskać sprawiedliwego wyroku. Najzwyczajniej w świecie.
Proszę, pan poseł Grzegorz Wojciechowski. Proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, Wysoka Komisjo. Poprawka jest rozszerzeniem tutaj paragrafu drugiego. On się normalnie kończy po kropce. W sprawach przewinień dyscyplinarnych wyczerpujących znamiona umyślnych przestępstw ściganych z oskarżenia publicznego. Wyraźnie jest to powiadane. Rzecznik dyscyplinarny ministra sprawiedliwości może, może zostać powołany także spośród prokuratorów wskazanych przez prokuratora krajowego. W uzasadnionych przypadkach, w szczególności śmierci lub przedłużającej się przeszkody w pełnieniu funkcji rzecznika dyscyplinarnego ministra sprawiedliwości, minister sprawiedliwości wyznacza w miejsce tej osoby innego sędziego albo w sprawie przewinienia dyscyplinarnego wyczerpującego znamiona umyślnego przestępstwa ściganego z oskarżenia publicznego sędziego lub prokuratora. Proszę Państwa, proszę czytać ze zrozumieniem.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan poseł Arkadiusz Myrcha.
Dziękuję. Ja mam tylko uwagę do, do wnioskodawcy tej poprawki, że wyjaśnienie meritum tej poprawki nie polega na tym, że pan nam ją przeczyta wolno, bo my to potrafimy <laughs> zrobić. Tylko żeby uzasadnić tą poprawkę. Znaczy, bo padło konkretne pytanie, a pan nam przez, praktycznie sylabizował tą, tą, tą poprawkę, znaczy to niczego nie zmienia.
Panie pośle, w przeciwieństwie do was, to my...
Czy proszę to uzasadnić po prostu, znaczy pan poseł Budka zadał konkretne pytanie.
Panie pośle Myrcha, w przeciwieństwie do was my syntetycznie uzasadniamy, a wy po prostu...
Drodzy Państwo, proszę jeszcze o krótką wypowiedź pana posła Szczerby i sądzę, że każdy pozostanie przy swoim stanowisku. Proszę bardzo, pan poseł Szczerba.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, no, ja, ja myślę, że w tym miejscu warto by było e, przytoczyć e, e, weto prezydenckie z trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Pan prezydent zadał nam wszystkim pytanie. Zwracam się do Wysokiej Izby o ocenę, czy funkcjonowanie Sądu Najwyższego wyposażonego w tak rozległe i znaczące kompetencje powinno być uzależnione od dyskrecjonalnych uprawnień organu administracji rządowej, jakim jest minister sprawiedliwości, będący jednocześnie prokuratorem generalnym. I teraz chciałbym zwrócić uwagę na e, opinię do ustawy o Sądzie Najwyższym Biura O B W E, bo dokładnie tą samą uwagę miało Biuro O B W E do projektu, który został uchwalony, uchwalony dwudziestego lipca, jak ma też do obecnego projektu, a mianowicie o tym, że budzi zastrzeżenia fakt, że minister sprawiedliwości może wpływać na postępowania dyscyplinarne przeciwko sędziom i może wszczynać takie postępowania, ponieważ jest to obawa dotycząca niezależności władzy sądowniczej i zasady podziału władzy. To jest ta sama opinia, która dotyczyła projektu i ustawy z dwudziestego lipca. Dziękuję bardzo.